Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget, sink your teeth into my bones, dig me out and fill the hole, Get me apart. Cześć, wszystkie instytucje, muszę tutaj zaprosić na kolejny odcinek Pankiller Highland Nation. Widzę, że już czeka nas impreza. Macie kurwa, komitet powitalny. No tu co, jakaś zabaweczka? O kurwa! A więc tu jest. Tu wylatała mój masakrator 5000. Zamówiłem go sobie starać zakupów mango Nie wyglądał na bardzo interesującą broń Do akurat painkillera To tu to tu? tu jeszcze sobie Wagaaa Strzelamy Jabut Kasa z betek Kurwa, idą następni i chyba nie dojdą. Kurwa! Co za armia! No! Mist! Nie trafiłeś, a ja tak. Nie trafiłeś, a ja tak. I co? Kolejny? Kolejny? Dalej! Więcej! Więcej! Give me more! To wszyscy? Serio? A ja się tak fajnie nakręciłem Bo myślałem, że będzie Was więcej Nie da się tego zwalić Serio Pudło zwykłe kartonowe Nie da się rozwalić e, shotgun Takie rzeczy Tylko w pękiela Strzałka pokazuje mi żebym ta bym szedł tam? Ale ja jeszcze trochę tu poeksploruję. Może znajdę coś? Nie? To nie. Idę ma dalej. Mane! I więcej! Nie trafiłeś! ZES! O kurwa! Ktoś tam piszka z ogniem Niech na ogień się przestawiacie? A? Nie! To nie! <laughs> no was na kawałeczki! Aaaa, oh, jak ja lubię, to, jak ja lubię taką krew. Ojej, oh, ojej, A beczka. Dlaczego kurwa w grach beczki muszą być wybuchające? Powiedz mi, dlaczego? Nie mogą od tak, o. Tylko nie, trzeba je dwa ze stansu, bo wybuchnę. Kurwa. Kto na... Kto na to wpadł? Nie... Nieważne. Ważne, że będzie rozpierducha. To jest? O, Mamy przyklejacza do... No chodź, no chodź, ale panie latasz. O, jak ładnie się przyczepiłeś. No, pomachasz główeczką, pomachasz, pomachasz, pomachasz. Nie ma główki. Miał główkę, nie ma główki. No, co za smutek. No, jeszcze więcej beczek. I go się z tymi kosami. Ej, pożycz mi taką kosę. Pożycz mi. Przyda mi się. Tak się jak tam po Tu correu? Renca? Nunca? Só topo. Ui, tá bem. Vamos se é Né? Não tá tu levale. Ó, Você Vocês também se curvaram? Nie macie dobra. Gościu na górze nie żyje. Musimy iść dalej. Jest ciemno. Amo. Amo. More amo. Nie mogę już więcej ammo przy, przyjąć. Szkoda. Ale mogę więcej amo do tego. okej. Okay. To nie jada. Dlatego miałem wrażenie, jakby te walce wybuchały pod wójnie. Nie miałem wrażenia, bo tak było Dobra Widolę, idę Co mnie to czeka? A, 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 a. Jaki wielki misio! To kurwa Tibers! E ja, kurwa Tibers lola Co ty tu robisz? Ale chętnie... Nie, to małe minionki Tibers, gdzie masz any? Tibers! Odpowiadaj mi, jak ci mu jak się cię tam. to Też pietra, I Spóźniłeś się. O 3 sekundy i 500 lat. Łooo, ale główka. Co to? to już nam jest na miejscu na. To te kurtafony a, a? Nie ma, kurwa. Muszę się załenić tiberem.

Uuuu. Kurwa jeszcze ten staczą Masz kurwa trochę z tego, Ty też Masz wodę, mniem nie miał, pyszne Prawda? Powiecie mi, że to było pyszne Przyznajcie mi rację, że wam smakowało Kto? Ale się rozkraczę Kurwa znowu zostałem zestanowany Co tak latacie? Ale kurwa Ole fk Oła Akcja najwyższych lotów Co dosłownie najwyższy Tam widzę następni Aaaa, cimy, kurwa znowu stan. Ja to nie trafiłem. Ja to nie topiłem. <grybuj> kurwa. To kocham, to kocham, panie, leży. To kocham. Bezustanna jazda to bez trzymanki! Dlaczego ja się dałem w to w znowu? Lepię, nie trafisz mnie. Twój stan jest failed. Money, money, more money. Dobra Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Więc tam następną ekipę. Więc tam następna ekipa. Nie. Nie zabrzemy. A z wypadła! Mogę przy nią wziąć? Ja bym chciał kosę Co? Koniec imprezy już Serio To wszystko To wszystko na co was stać? Chyba słabi jesteście! Ja się spodziewałem, jakieś kurwa rozpieluchy, nie wiem, setek kurwa przeciwników na mnie, myślałem, że na tym wyższym poziomie, nie na tym, którym grałem, tylko na tym najwyższym, że tam będą tysiące, no to to my, myślałem, że to będą przynajmniej jakieś setki, a tu co ci jakieś 10 parobków i, i, i rozpierdol ich chwilę. Op i koniec. Nie chcę tu mieć zacie, że Ja chcę mieć radość kurwa ze mnie hordy tych... rozjebów. A nie wiem, tu pierdolicie. Dopiem arenij. Oooo! kumple z kosami! Dawaj, dawaj. to suporkami bilety już nie są dostępne o i spóźniłeś się po bilet na imprezkę Szkoda, szkoda, tu co? Tu jakieś specjały Muzyczka znowu na Terem Ale fałszuje kurwa. <śmienicza> Jeżeli chcecie posłać jak fałszuję Wystarczy, że będziecie go go niż tak. Będziecie już wiedzieli jak. Ja śpiewam. Znaczy... Fałszuję. Ma śpiewać potrafię. To chyba każdy o tym wie... Zawolę siać rozrubę. rozróbę

a, dosłubka, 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 dosłubka. I do... Krafel <śpiewanie> MONTOWAŁ się w tą ścianę. Ja, fiolele. Montował się jak obraz. Ja bym był kurwa jakimś obrazem. Dobra. Ciśniemy, ciśniemy! Bo coraz bardziej mi się tu podoba! No tam widzę jakiś idzie, jakiś idzie, jakiś idzie! No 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 Idziesz z nadzieją, że mi wpielnolisz! Idziesz z nadzieją, że mi wpielnolisz! Idziesz z nadzieją, że mi wpielnolisz! Oooooo, jak ładnie się wychyliłeś! A teraz mu nie masz główki. I nóżki. Ooooo, chciałem go jeszcze robić. No, się bierze, zapomniał. O. Najważniejsze hajs, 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 hajs... W tej grze przecież liczy się HAJS! Nic ja... Git! Dobra... Jesteś... Niecoś... Chętni? No! Pier... ...dol! Da, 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 da. E, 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 e dusze, duszę, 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 duszę muszę tutaj sprawdzić. Tak. Doszyczki, doszyczki. Teraz mam wejść dół? czy gdzie? czy jak, to co? Nie wiem, przejdźmy jeszcze tu dookoła. Może kogoś pominąłem. Może ktoś nie dostał takiego pylu jaki miał. Beczkie, jak obychać na pylo. Co? Co to kurwa za łapa? Widzę, że będzie... Strzał do kaczek! Który pierwszy się rozjedzie? Odpowiedź? Wszyscy! <ślesz> oh my goodness. Czekajcie, zobaczymy czy może jednak coś tam jest yyy, bo tu chyba mogę spaść, prawda? Tu mogę zejść się... raczej. Dobra. <-take> może jednak wezmę jakąś broń. Tam tego nie będę malować. Kasa kasa, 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 więcej kasy! Give me more money! O, to coś jest? No, nie nie badło. To teraz z powrotem na górę. Ciśniemy, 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 ciśniemy. A, to będzie chyba gdzieś tu muszę iść. tego pochy też odjebał. Mogę? Nie. Szkoda! No que I... é Eu já modo que é isso? As se idą, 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 idą eles estão vindo, eles estão vindo, eles estão vindo. Oczywiście, é o o Nie, idzie tam, zostanę! Nie, nie zastanujesz mnie! A ty nie rzuca we mnie parkami, bo nie trafisz! Nie trafisz, nie trafisz, ty też nie trafisz! Ty też nie, ty nie masz nawet po co podchodzi! No człowieku, no kurwa, jak ty wyglądasz! Tu beczka, tu beczka, tam beczka! A tu sieczka. Da, da, da Nie! Myślałem, że ta... Kosa trafił nie go trafił w niego! I na co ci to było? Jeszcze kurwa 400 mi przysniecie. Z chęcią, z chęcią, ich chęcią i Ponieważ ja jestem Daniel Garner i lubię mordować No tak No tak, lubię mordować To wydziela jakieś Kurwa OPA! Skacz! Skacz! Oooooho! 400 punktów! za bong to panie dostałeś Panie, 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 panie. Panie i panowie. Nie powiem co wam. Dostałem. Wiem po coś. Nic mi się przyda. Chodźcie, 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 chodźcie! Trzy, dwa, jeden, bang!

Ej, ja ciebie trafię! No, come on, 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 come, on, come on... Myślałem, że podejdziesz! Myślałem, że podejdziesz! Miał podejść! Moment, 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 baczulka! Kurwa! Strzel w jedną, nie wy... nie trzy! Funkera bitch. Dobra. Teraz. Ale tam, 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 tam masz, tam masz iść, tam masz iść, tam masz iść. Gdzie, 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 całka, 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 gdzie mi kierujesz? Czałka, mów, tam, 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 No mówi tak. Ja się kręcę, ona się kręci też. Spokajmy się razem z całką. O, czekaj, widzę coś. na nie oni przyjdą. jednej i drugiej! Nie, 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 nie. Nie będzie jak nie będzie jak Nie będzie, nie będzie, nie będzie, nie będzie. Ale krzyś, ale krzyś, wy, kurwa zad się? Co wy, kurwa żadniście wisie tak taksacie tą krwią. Nie, nie, nie. Mogłabym zamienić się już. Teraz kurwa! Teraz kurwa? No, nie, nie... Mógłbym wszystkich tu po jednym czasem. Nie bo po co? Nie zbierałem dusz, to kurwa teraz mam do swojego. Moment. Moment, bo wstąpiłem. Moment, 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 dobra, to mam już no. Nie bo po co kurwa? Przemyś się w domonał na koniec kurwa... Yy... Etapu odcinka. O, WITALNOŚĆ! Zwiększa bazowy poziom z do 150. Przyda się. Dwóch nie ubiłem! Za mało dusz! Pancerze wszystkie. relikwizero. zero. Dopa. Karty Tarota. Weźmiemy sobie... WITALNOŚĆ! A co? Dobra, moi mili! Na tym zakończę dzisiejszy Panel NKCZ odcinek Pankilla Random Nation. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, dajcie łapkę, subskrybujcie kanał, a sam śpiewka youtubera. Aby nie tak będziecie mruczyć pod nosem. No cóż, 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 tak już musi być. A więc jeszcze raz, trzymajcie się. Do następnego razu moi, moi poszukiwacze dusz trzymajcie się, cześć.